Niepewności kamerą wjeżdżamy w opłotki grodu naszego szlachetnego, a groźnego rywala. Serca targają obawy i na przemian nadzieje zobaczenia obrazu tego miasta w korzystnym dla nas świetle. A jeśli będzie inaczej? Przypominamy sobie, że w pierwszych dniach wojny na to miasto spadły przecież pierwsze bomby niemieckiego agresora. Czyżby ten dom nosił ślady jeszcze tamtych wojennych dni? Ale poprzedni obraz rekompensuje sympatyczny widok na zabytkowy ratusz. Z lewej strony widok na jeden z trzech parków miejskich. Jeszcze raz widok ratusza z jego frontonem, by ukazać kamerą prawą stronę z zabezpieczanym obecnie fragmentem starych murów dawnego grodu. A to ratusz z drugiej jego strony, siedziba władz miasta. Naprzeciwko architektonicznie ładny budynek, którego filmowanie ściągnęło na głowę reportera podejrzenie tutejszych władz o niecne zamiary.
Tak, tak, jak najszybciej trzeba ostrzec władzę. Obok wspomniany park miejski z kilkoma pomnikami. Wieluń to dawne miasto trzech byłych zakonów. Jest tu kilka kościołów. Na dziedzińcu jednego z nich ołtarz wykuty w skale. A oto i punkt centralny miasta. Rynek ukazany z oddali. Raz jeszcze rynek, bardziej w zbliżeniu. Typowe uliczki miasta z jeszcze jednym kościółkiem. Pod kaplicą usytuowane mini targowisko miejskie. Jeden z miejscowych patriotów tutejszego grodu pozdrawia nas z daleka laską. A oto i konkurent naszego kina Jubilat. A naprzeciw biblioteka miejska. Jeden z miejskich placów, gdzie po lewej jego stronie mieści się zabytkowy budynek muzeum. Druga strona muzeum ze stojącymi obok starymi ulami. Stąd ciągnie się do placu także stary mur.
I znowuż park, a w nim zachęcające do odpoczynku białe ławeczki. A tu mieszkańcy Wielunia dają upust swym kulturalnym wymaganiom. No tak, a jak tu przedstawia się handel? Przepraszam panie, czy jesteście zadowolone ze swego handlu? Oto pawilon prywatnego sektora, będący na etapie prac zakończeniowych. A to jeden z trzech okazałych pawilonów handlu uspołecznionego. Mały sklepik jubilera, no i różne sklepy i sklepiki. Dyrektor naszego er ce ku, ryzykując bardzo wiele, głośno obwieścił w wieluńskiej muszli koncertowej, że Jawor i tak zwycięży. A obrazek takiej oto drogi upewnił nas w tym przekonaniu.